Co definiuje granice ludzkiego doświadczenia? Poza przeciętnością znajdujemy historie tak niezwykłe, że wymykają się zrozumieniu. Dziś zagłębiamy się w życie 10 kobiet, które dzięki swojej sile, tożsamości i odwadze stały się prawdziwymi, żywymi anomaliami. Numer 10. Connie Culp. Cud odporności twarzy. Connie Culp, urodzona w 1963 roku, zapisała się w historii medycyny nie z wyboru, ale z powodu niewyobrażalnej tragedii, po której nastąpiła rewolucyjna nauka. Jej życie wywróciło się we wrześniu 2004 roku, gdy padła ofiarą brutalnej napaści. Jej własny mąż strzelił jej w twarz ze strzelby w Hopedale w Ohio. Uszkodzenia były katastrofalne. Jej nos, policzki, podniebienie i jedno oko zostały praktycznie zniszczone, uniemożliwiając jej samodzielne oddychanie, jedzenie czy odczuwanie zapachów. Była prawnie niewidoma i uwięziona w trwałym oszpeceniu. Przez 5 lat Connie przeszła 30 bolesnych i często niepełnych operacji rekonstrukcyjnych. Przełom nastąpił w grudniu 2008 roku w Cleveland Clinic. Została pierwszą osobą w Stanach Zjednoczonych, która otrzymała niemal całkowity przeszczep twarzy podczas 22-godzinnej operacji kierowanej przez doktora Marię Semianow. Procedura zastąpiła 80% jej twarzy, włączając kości, nerwy, mięśnie, skórę i naczynia krwionośne od zmarłej dawczyni. Po przeszczepie Connie odzyskała funkcje życiowe. Mogła ponownie oddychać, jeść, smakować, mówić, a nawet się uśmiechać. Jej odwaga przekształciła ją w rzeczniczkę dawstwa narządów i latarnię nadziei. Connie żyła jeszcze przez dekadę, pozostawiając dziedzictwo świadczące o bezprecedensowej ludzkiej odporności i nadzwyczajnych granicach innowacji medycznej. Numer 9. Ashlyn Blocker. Brak bólu. Ashlyn Blocker, młoda kobieta z Georgii, cierpi na jedną z najrzadszych znanych chorób genetycznych – wrodzoną niewrażliwość na ból, ICD. Dla większości ludzi życie bez bólu wydaje się supermocą. Dla Ashlyn i jej rodziny jest to ciągła i niebezpieczna walka. Ból jest niezbędnym systemem alarmowym organizmu. Bez niego katastrofalne uszkodzenia mogą pozostać niezauważone. Diagnozę postawiono kilka miesięcy po urodzeniu, gdy jej rodzice zdali sobie sprawę z problemu, kiedy nie reagowała na poważne wysypki skórne ani urazy. W bardzo wczesnym wieku cierpiała na poważną infekcję oka, nie wykazując najmniejszych oznak dyskomfortu. Dorastając, niebezpieczeństwa się zwielokrotniły. Ashlyn pewnego dnia poważnie poparzyła się gorącą patelnią, nawet nie drgnąwszy. Złamania, głębokie skaleczenia i infekcje nie są sygnalizowane przez ból ostrzegawczy, co oznacza, że nawet drobne incydenty mogą szybko zagrozić jej życiu.
Wymaga to ciągłej nadmiernej czujności ze strony jej rodziny. Ashlyn i jej rodzina aktywnie współpracują z naukowcami, dostarczając swoich rzadkich danych genetycznych. Paradoksalnie, ta, która nie może odczuwać bólu, może posiadać klucz do leczenia bólu przewlekłego. Numer 8. Shenina Isome. Tajemnicza choroba czarnych kolców. Shenina Isom prowadziła typowe życie studentki uniwersytetu w Memphis, aż do 2009 roku, kiedy prosta reakcja alergiczna przekształciła się w medyczny koszmar. Po zażyciu przepisanych sterydów ciało Sheniny zaczęło wytwarzać dziwaczne i bolesne narośla na skórze. Nie były to zwykłe strupy. Były to twarde, czarne, kolczaste włókna, wyrastające na zewnątrz z jej mieszków włosowych. Zasadniczo jej ciało produkowało struktury keratynowe, sprawiając wrażenie, jakby zamiast włosów rosły jej paznokcie. Lekarze byli głęboko zdumieni. Testy wykazały, że jej ciało produkowało 20 razy normalną ilość komórek skóry na jeden mieszek włosowy. Ekstremalna anomalia biologiczna. Choroba sprawiła, że odczuwała stały i wyniszczający ból, często uniemożliwiający chodzenie, i walczyła z przewlekłymi infekcjami. Pomimo konsultacji z ponad tuzinem ekspertów, jej choroba pozostawała przez lata całkowicie niezdiagnozowana, określana jedynie jako tajemnicze schorzenie skóry. Historia Sheniny jest zdefiniowana przez jej zaciętą walkę o uzyskanie odpowiedzi w obliczu medycznej ciszy. Jej siła przekształciła ją w rzeczniczkę, walczącą o świadomość rzadkich chorób i cierpienia osób bez ustalonej diagnozy. Numer 7. Tania Angus. Nieopozywalny gigantyzm. Urodzona i wychowana w Las Vegas, Tania Angus rozpoczęła dorosłe życie jako modelka na wybiegu, mierząc 1 metr 73 cm, 5 stóp 8 cali. Jednak w wieku 22 lat otrzymała diagnozę, która nieodwracalnie zmieniła jej los. Akromegalia, rzadkie zaburzenie przysadki mózgowej charakteryzujące się niekontrolowaną nadprodukcją hormonu wzrostu. Chociaż w wielu przypadkach uleczalna, choroba Tani była wyjątkowo oporna. Odporna na wszelkie standardowe interwencje medyczne. W ciągu następnej dekady jej wzrost stał się niepowstrzymany. Wzrost Tani osiągnął 2 metry 18 cm, 7 stopów 2 cale, a jej waga zbliżyła się do 180 kg. Tej kolosalnej transformacji fizycznej towarzyszyły ostre bóle, znacznie ograniczona mobilność i przewlekłe komplikacje zdrowotne.
Mimo trzech operacji mózgu mających na celu usunięcie guza, zabiegów radioterapii i eksperymentalnych leków, wyrzut hormonu wzrostu nigdy nie ustąpił, czyniąc ją jedyną znaną kobietą, której gigantyzm opierał się wszystkim wysiłkom medycznym. Tania stawiła czoła tej rzeczywistości nie z rozpaczą, lecz z determinacją. Wykorzystała swoją widoczność, aby stać się zagorzałą rzeczniczką wczesnego wykrywania guzów przysadki mózgowej. Jej tragiczna śmierć w wieku 34 lat nie zakończyła jej misji. Jej dziedzictwo trwa dzięki ciągłej pracy jej matki. Numer 6. Risikatis. Anomalia niebieskich oczu. Risikatis, kobieta z Ilorin w Nigerii, jest uderzającym przykładem najrzadszej formy wariacji genetycznej. Jej cechą charakterystyczną są naturalne i uderzające niebieskie oczy, co jest wyjątkowo rzadką cechą u osób czarnoskórych bez kaukaskiego pochodzenia. Ta anomalia wzroku nie dotyczy tylko jej. Jej dwie córki również odziedziczyły ten sam odcień. Risikatis wyjaśniła, że urodziła się z niebieskimi oczami i nigdy nie cierpiała na problemy ze wzrokiem, co potwierdza naturalne pochodzenie tej cechy. Co czyni jej przypadek szczególnie niezwykłym, to brak tego koloru oczu w całej jej znanej historii rodziny, zarówno ze strony matki, jak i ojca. Niebieskie oczy są zazwyczaj powiązane z określonymi wariantami genetycznymi skoncentrowanymi poza populacjami Afryki Zachodniej, gdzie gen brązowych oczu masowo dominuje. Jej nietypowy wygląd szybko przyciągnął uwagę mediów i niestety lokalne kontrowersje. Pojawiły się doniesienia, że jej mąż oddalił się od rodziny z powodu niebieskich oczu dzieci. Incydent ten podkreślił presję społeczną i nieporozumienia towarzyszące tak rzadkim ekspresjom genetycznym. Risikatis i jej córki pozostają fascynującym przykładem potężnej roli przypadków w fenotypie człowieka. Numer 5. Alek Wek. Redefiniowanie globalnego piękna. Alek Wek jest kimś więcej niż top modelką. Jest siłą kulturową, która fundamentalnie zmieniła definicję piękna w modzie haute couture. Urodzona w Wau, w Sudanie, w 1977 roku, jej młodość naznaczona była surowymi realiami wojny domowej. W wieku 14 lat uciekła z rodziną ze swojego domu, szukając schronienia i nowego początku w Londynie. Podróż, która ukształtowała jej siłę i odporność. W 1995 roku odkryta na londyńskim targu, uderzające cechy Alek, jej głęboka i ciemna skóra, posągowa sylwetka i promienny uśmiech mocno kontrastowały z eurocentrycznymi kryteriami piękna dominującymi w branży modelingu.
Szybko podpisała kontrakt z główną agencją, a 2 lata później, w 1997 roku, przeszła do historii. Alec została pierwszą afrykańską modelką na okładce magazynu Elle. Ten moment był rewolucyjny, oferując globalne uznanie niezliczonym czarnoskórym dziewczętom. Jej kariera eksplodowała, modelka chodziła po wybiegach dla Chanel, Dior i Alexander McQueen. Jej wpływ był tak głęboki, że aktorka Lupita Nyong'o przypisała jej zasługę za pomoc w zaakceptowaniu własnego piękna. Dziś Alec wykorzystuje swój potężny głos jako działaczka humanitarna i rzeczniczka uchodźców, dbając o to, by jej dziedzictwo wykraczało daleko poza modę. Numer 4. Rosie King. Moc neuroróżnorodności. Rosie King, wpływowy głos z Wielkiej Brytanii, na nowo definiuje rozmowę wokół neuroróżnorodności. Zdiagnozowana jako osoba autystyczna w wieku 10 lat, Rosie postrzegała swoją kondycję nie jako deficyt, ale jako unikalną i intensywnie wyobrażeniową soczewkę, przez którą doświadczała świata. Przekształciła swój sposób funkcjonowania mózgu w twórczą siłę. Międzynarodowe uznanie zyskała w wieku zaledwie 16 lat, dając słynną konferencję TED, śmiało kwestionując wszechobecne stereotypy i ograniczenia narzucane osobom autystycznym. Przesłanie Rosie było głębokim odrzuceniem presji na dostosowanie się. Otwarcie przyjęła swoją tożsamość, twierdząc, że bycie innym nie jest słabością, ale atutem, supermocą, która zapewnia jej nadzwyczajną perspektywę. Wyjątkowość Rosie wynika z jej niesamowitej zdolności do wyrażania, jak autyzm kształtuje jej percepcję i kreatywność. Otwarcie omówiła również swoją diagnozę mutyzmu wybiórczego, dzieląc się zawiłościami swojej drogi do komunikacji. Dziś Rosie King jest pisarką, prelegentką i rzeczniczką, nieustannie inspirując ludzi do doceniania i przyjmowania swoich różnic poznawczych. Jej odwaga dowodzi, że przyjęcie unikalnej natury swojego umysłu może uczynić świat bogatszym i piękniejszym miejscem. Numer 3. Madeline Stewart. Ikona integracji. Madeline Stewart, australijska modelka urodzona w Brisbane w 1996 roku, stała się międzynarodową ikoną, zaciekle kwestionując granice przemysłu mody. Urodzona z zespołem Downa, przeciwstawiła się początkowym oczekiwaniom medycznym i wyruszyła w niezwykłą podróż transformacji i rzecznictwa. Jej kariera modelki nabrała tempa w 2015 roku, po osiągnięciu ważnego etapu zdrowotnego, tracąc ponad 20 kg. Zdjęcie dokumentujące jej transformację natychmiast stało się wiralne, katapultując ją w światło reflektorów i zapewniając jej dwa główne kontrakty.
Madeline przeszła do historii w 2015 roku jako pierwsza profesjonalna modelka z zespołem Downa, która wystąpiła na New York Fashion Week. Od tego czasu chodziła po wybiegach w Paryżu, Londynie, Dubaju i Chinach. 8 i była prezentowana w czołowych publikacjach modowych. Jej wpływ został formalnie uznany w 2017 roku, gdy Forbes nazwał ją wiodącą postacią w zakresie różnorodności w modzie. Poza wybiegiem Madeline jest zapaloną rzeczniczką, założycielką zespołu tanecznego Inside Out Outside dla młodych osób niepełnosprawnych. Jej życie jest głęboką demonstracją wytrwałości i siły reprezentacji dla integracji. Numer 2. Rose Guile. Akceptacja brody. Rose Guile, 39-letnia kobieta z Oregonu w Stanach Zjednoczonych, uosabia potężną zmianę w standardach piękna, decydując się na przyjęcie swojej pełnej, naturalnej brody. Jej trudna droga rozpoczęła się w wieku zaledwie 13 lat, kiedy zauważyła nadmierne owłosienie twarzy. Powszechny objaw zespołu policystycznych jajników PCOS, choroby hormonalnej. Przez lata, zmuszona przez zażenowanie i silną presję społeczną, Rose walczyła ze swoim wyglądem w tajemnicy. Poddała się wyczerpującej rutynie codziennego golenia, depilacji i kosztownych zabiegów laserowych, szukając trwałej ulgi, która nigdy nie nadeszła. Emocjonalny koszt tej ukrytej walki był ogromny. Jednak Rose w końcu osiągnęła punkt zwrotny. Decyzję o zmianie życia poprzez porzucenie golenia. Kiedy pozwoliła swojej brodzie rosnąć, rezultatem nie był wstyd, ale głębokie wyzwolenie i rodząca się pewność siebie. Zamiast się ukrywać, stanęła prosto i poczuła się potężniejsza niż kiedykolwiek. Jej wybór przekroczył osobistą ulgę. Publicznie przyjmując swoją odmienność, zainspirowała ludzi do fundamentalnego przemyślenia konwencjonalnej kobiecości i prawdziwego piękna. Rose Guile żyje teraz na własnych warunkach, co jest dumnym świadectwem, że pewność siebie pochodzi z autentyczności. Numer 1. Jocelyn Wildenstein. Ostrzeżenie estetyczne. Jocelyn Wildenstein, szwajcarska celebrytka, zyskała sławę dzięki połączeniu ogromnego bogactwa, wystawnego stylu życia i kociemu wyglądowi, wynikającemu z ekstremalnych zmian estetycznych. Poślubiła miliardera Aleka Wildensteina w 1978 roku i żyła w orbicie ultrabogatych. Od początku lat 80. Jocelyn poddała się licznym operacjom plastycznym twarzy i ważnym zabiegom kosmetycznym, w tym wielu liftingom, modyfikacjom powiek oraz powiększeniom policzków i ust, rzekomo dążąc do estetyki naśladującej duże koty. Jej transformacja stała się publicznym widowiskiem i ostrzeżeniem. Jej były mąż pewnego dnia zauważył, że uważała, iż może naprawić swoją twarz jak mebel.
Wildenstein często minimalizowała zabiegi, twierdząc, że jej naturalnie koci wygląd jest dziedziczony po babci. Medialne przezwiska, takie jak Catwoman, ugruntowały jej ikoniczny status. Jocelyn Wildenstein jest ekstremalną postacią, podnoszącą kluczowe pytania o tożsamość, wizerunek własny, lęk związany ze starzeniem się i potencjalnie dewastujące rezultaty, gdy interwencja kosmetyczna jest przesunięta poza granice biologii człowieka. Numer 11. Moment nieprzewidzianych przypadków. Idąc plażą, dwóch mężczyzn spotkało Raję, kulturystkę o imponującej budowie ciała. Jej ogromne ramię przyciągnęło wszystkie spojrzenia. Zaciekawieni i pełni podziwu poprosili ją o zdjęcie. Raja zgodziła się z uśmiechem, pozostawiając wspomnienie równie potężne, co niezwykłe. Te 10 niezwykłych kobiet przypomina nam, że ludzkie doświadczenie jest nieograniczone. Niezależnie od tego, czy zostały ukształtowane przez genetyczny los, cud chirurgii czy zaciekłą determinację, przyjęły swoją odmienność. Są żywymi pomnikami nadzwyczajnego potencjału, który drzemie w każdym z nas.